Bam, bam, witam, witam, zdrowie fani, bam, jak tam żyjecie tego typu. I przypominam w sprawie z tych zamówień na pozdrowienia, jak jadę coś załatwić, widzowie fani. Ja wrócę łamałem, jak, jak furę. Dychałem. Yy, widzowie fani, ja wrócę, ogarnę wam tam pozdrowienie życzenia, bo wiem, że zamówiliście, widzowie fani, żeby was wobec was być fair, jak zawsze jestem, widzowie fani, fair. Ogarnę wam to wszystko na moim kanale. Od tego zacznę, widzowie fani. Po drugie, dzisiaj co? Piątek, sobota, niedziela. A nagrodą waszą to jest to, że na tydzień, przez tydzień możecie zamawiać sobie pozdrowienia. Tydzień się już kończy, bo jest piątek, dzisiaj, jutro, sobota, niedziela. No właśnie, śpieszcie się, widzowie fani. W sprawie właśnie zamówień jeszcze, bo później zamykam. Wam dałem nagrodę, ale jak na przykład będziecie zamawiać coraz więcej zamówień na pozdrowienia, to znowu mam nagrodę. Ale to wszystko od was zależy, nie ode mnie, widzowie fani. Ja się staram wam coś zrobić, widzowie fani, staram się. Czy wam się podobał ten stream wczorajszy? Łabałem. Zadajcie sobie pytanie, odpowiedzcie sobie sami na to pytanie, widzowie fani. Czekam na wasze zamówienia, na pozdrowienie, co nie wiecie. Na moim fanpage'u piszecie na priv, dla kogo screena wysyłacie. Od tego zacząć. Dla kogo te pozdrowienia. Tak, jak są życzenia urodzinowe czy imieninowe, to wysyłam na priv, a pozdrowienia wrzucam na kanał, widzowie fani. Trzymajcie się i czekam na wasze zamówienia. Bang, bang!